We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Cześć, witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog.
Słuchaj, ale dobre światło mamy?
Dobre światło, bo słoneczne, dzienne. Słuchajcie, dzisiaj mamy taką misję, jak widać jestem tutaj przy otwartym balkonie. Dzisiaj robimy dekorację na balkon. I w związku z tym ja, słuchajcie, kupiłam dla taty takiego renifera mu w prezencie do kalendarza adwentowego, ale już mu musiałam pokazać, no bo ja się na tym nie znam i on tu musi wszystko, wiecie, zrobić jak trzeba.
I ram. Lampki.
O tak wygląda ten renifer. A tutaj mam lampki na balkon i będziemy to zaraz wszystko przymocowywać.
Tylko musimy ze
Dziewczynki. Tak, musimy to wszystko się tym zaraz właśnie zająć.
No.
Mam całą stertę lampek, także tak to będzie dzisiaj wyglądało. Taką mamy dzisiaj aktywność. Dziewczyny też poubiera. Nie, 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 Lila, co ty, gdzie ty z tym idziesz? Gdzie ty z tym idziesz?
Na balkon.
Na balkon, no tak. Dziewczyny wyszły na balkon i szaleństwo.
Nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj, bo urwiesz. Nie ruszaj.
Nie ruszaj tacie, bo tata nie będzie dał, nie da rady. Dobra, podłączymy lampki i zobaczymy, czy... Cicho, Lila, nie krzycz. Ja wiem, że ty się cieszysz. Dziecko się cieszy i się ekscytuje. Dobra, są. Działają. Tak one wyglądają. Kolorowe. Pocieszą oko. Nie, Liluś? Pocieszą oko takie lampki. To muszę jeszcze odplątać. A tu nie wiadomo, jak to wszystko odplątać. Okej, nie wiem, czy to dobrze widać, ale światełka jako tako. Nie ma tutaj nic nie widać. Jako tako te światełka nasze zrobione. A teraz tata będzie montował.
Zostaw, nie.
Teraz tata będzie montował naszego renifera pięknego.
Nie.
Wow, ale będzie renifer.
Nie, sanki teraz montuję.
Teraz tata montuje sanki. Zobaczymy, gdzie nam się to uda zamontować, nie, tato?
Mhm. To może być największy problem.
To może być właśnie problemik delikatny. Znaczy, ja bym chciała, żeby to było na barierce.
Nela! Później znalazłam. Wow, lód!
Lila, na balkon z tym lodem. Nie będziemy tego wszystkiego sprzątać.
Opa.
Na balkonik.
Elegancki.
Co daj? Mam tu jakieś dodatkowe rurki, zastanawiam się do czego. Bo tu instrukcja, wiecie, instrukcja jest turbo, dwóch rurek.
Nie ma rurki w instrukcji?
Turbo prosta, nie wiem do czego one są potrzebne, czy nie, o co chodzi.
No ja też nie wiem, z drugiej strony nie ma już nic, nic już nie jest napisane więcej. Nie wiem, może one są tylko jakieś takie dodatkowe, jakby coś trzeba było przytrzymać albo coś.
Ej, sądzę. Chińczyki nie dają dodatkowego, nie.
Nie, nie dają dodatkowego.
To nie.
Dodatkowe więcej kosztuje, nie?
No jasne.
A daj mi, bo ja jestem.
Już to jest... Kurczę, ani na pudełku, ani co.
To może się to... Ta, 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 ta. No nie widzę tutaj żadnego dodatkowego drucika.
No i jest dobra.
Lecimy.
Tak się to trzyma, tak. Umówmy się, bardzo słabo.
Chodźmy z tym na balkon. I już.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. I'm walking around making small talk with people that pass me by. I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. No, It's the time of year, winter wonderland. My winter wonderland. It's the time of year, my winter wonderland, my winter wonderland. I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here. My winter.
Dobra, tato ma tyrtyrki. Albo różne to się nazywa w różnych miejscach, różnie to mówią, nie?
Tak, teraz dam.
Opaski, różnie mówią, ale tato to opaskami zrobi, bo tam jednego uchwytu brakuje.
No, niestety.
Już. Dziewczyny już też rozrabiają. Uszy Nela, uszy, uszy Nela, uszy Nela.
Ale ja tam, a tam, a tam, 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 a tam, a tam. A ja jestem na wyspach.
Dobra.
Na łyżwach, żebyś nie spadła na tych łyżwach. No i słuchajcie, tato skończył. Tak to finalnie wygląda nasz renifer. A to dopiero może w nocy się uda coś pokazać jeszcze.
No.
No, bo to teraz nic nie widać za bardzo.
Ale jeszcze go poprawimy, ładnie go przymocujemy.
Jak się tutaj coś jeszcze da, nie?
No, tak żeby na pewno.
Tak jest.
Trzyma się.
Trzyma się. Dobra, słuchajcie. Ja się z wami na ten moment żegnam, bo ja muszę spadać do fryzjera. Dziewczyny tam rozrabiają. Ach, widzimy się potem. Mamy już wieczór, słuchajcie, jak widać za oknem. Tata już dokończył swoje dzieło w czasie, kiedy mnie nie było. I teraz tata będzie prezentował.
Ja będę jak Griswold.
Tak.
Ja będę jak Griswold, tylko że ja mam pilota.
Tato ma wszystko na pilota zorganizowane.
No, popatrz. Tak, że nic nie zrobisz.
Raz, dwa, trzy. Zanzik tutaj wisi, bo coś by chciał jakieś...
No. To co, liczymy. 3. Ja zostaw, nie pstrykaj, dobrze? Kiciu, nie pstrykaj.
O tak może wam dam, o.
No.
Zobaczymy, czy będzie widać. Dobra.
Uwaga, tak musi być. 3, 2, 1, ciach.
Jeden. I co? I nie działa.
I co?
<laughs> Działa!
Działa, pewnie, że działa.
Tak wygląda taty balkon. Trochę odbijamy się my, ale ja tu może zgaszę światło szybciutko.
No, spróbuj. O, tak jest dobrze.
Tak jest już dobrze, o. I tak nam się będzie świeciło. Na szczęście mamy rolety, słuchajcie, tak nam będzie przeszkadzało, to możemy sobie zasłonić.
Tu jest pilot.
I tak wygląda nasz balkon w tym roku.
To telewizora jest z boku. Uwaga, mama pokazuje.
Uwaga, uwaga. Teraz już chyba lepiej widać. O. Tak wygląda nasz balkon.
Tyle pracy. Już, już, już zamykam.
No.
Zimno, zimno, zimno. Dobra. A my się, słuchajcie, z wami żegnamy. Trochę światło słabe, ale tak, na tle tutaj, proszę bardzo, na tle renifera.
No. Tak, tle renifera.
My się z wami na tle renifera żegnamy. Słuchajcie, my mamy kolejne przygotowanie do świąt odfajkowane.
Tak.
Mamy ubrany balkon, mamy trochę ubrany dom, a teraz jeszcze potrzebna jest choinka. Musimy jeszcze ubrać choinkę.
Mhm.
I już będziemy prawie przygotowani, potem jeszcze szybko sprzątanie i już możemy się zabierać za gotowanie. Na święta już będziemy mieć wszystko gotowe.
Zaraz, widzowie, zaraz się zobaczymy, pa, pa!
Zaraz się zobaczymy, widzowie, to jutro się zobaczymy, widzowie.
No.
Jutro się zobaczymy, widzowie. No to co, pozdrawiamy was serdecznie. Aha, jeszcze chcieliśmy pozdrowić Wikusię z Karolewa, która ogląda nasz kanał, jest naszą fanką, lubi zaglądać do nas i jest ciekawa, co u nas słychać. Bardzo cię serdecznie pozdrawiamy. No i dziękujemy, że oczywiście nas oglądasz. Wszystkich innych, którzy nie prosili, też pozdrawiamy, tak? Wszystkich tych, którzy...
Tak. A tata będzie siedział i się bawił. Ciach, ciach.
A tata będzie siedział i się bawił, bo zrobił sobie oświetlenie na pilota.
Tak.
Jakby ktoś był ciekawy, jak oświetlenie na pilota się robi, to tata może szybko wyjaśnić w następnym odcinku, jakby była taka potrzeba.
A myślę, że każdy wie.
Tato ma takie gadżety.
Teraz takie czasy, że już każdy wie. To.
No, ale jakby może ktoś jeszcze chciał się dowiedzieć, to tato takie gadżety ma, to może to wyjaśnić. Okej, no to co, to widzimy się jutro, nie? Pa, pa!
Pa!